Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie Subaru Forester czwartej generacji. W odcinku skoncentrujemy się na aspektach technicznych tego modelu auta. Będzie sporo o ciekawostkach, cenie, ofertach, wadach, zaletach i opiniach. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich informacji, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. A zanim przejdziemy jeszcze do szczegółów, to koniecznie kliknij w polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał, by pozostać na bieżąco z moimi filmami, które znajdziesz na tym kanale. Dobrze, zatem teraz przejdźmy już do informacji dotyczących Subaru Forester czwartej generacji. A na początku troszkę historii, a mianowicie czwarta generacja Subaru Forester produkowana była w latach 2012 do 2018. Auto produkowane było w Japonii i posiada już następcę w postaci Subaru Forester piątej generacji. Wszystko to oczywiście potwierdza sporą popularność tego pięciodrzwiowego SUV-a, a zatem myślę, że na pewno już gdzieś tam mieliście okazję usłyszeć co nieco na temat tego modelu auta. Co do kwestii technicznych, no to tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę na silniki. Ja osobiście celowałbym w silniki benzynowe 2.0 o mocy 150 lub 240 koni mechanicznych. Tutaj już w zależności od tego, na jakiej dynamice jazdy Wam zależy. Generalnie są to silniki o dość dobrych opiniach, no i myślę, że tutaj właśnie warto wybierać pomiędzy tymi dwoma jednostkami. Co do skrzyni biegów, no to auto dostępne jest w wersji z sześciobiegową manualną skrzynią biegów lub ze skrzynią biegów CVT. Samochód posiada napęd na 4 koła, a jego wymiary mają odpowiednio około 459,5 cm długości, około 179,5 cm szerokości i około 173,2 cm wysokości. Wszystko to przy rozstawie osi rzędu 264 cm i przy masie własnej zawierającej się w zakresie od 1477 do nawet 1659 kg. Może teraz przejdźmy sobie do wyposażenia. No i generalnie Subaru Forester czwartej generacji dostępny był w różnych wersjach wyposażenia. Były to takie wersje jak Comfort, Exclusive, Active, Sport czy Platinum. Przeglądając oferty w internecie natkniecie się na różne egzemplarze z różnymi wersjami wyposażenia, natomiast tak jak przeglądałem te oferty w internecie, no to generalnie dominowały raczej te wersje Exclusive, a zatem warto mieć to na uwadze. Jeżeli chodzi natomiast o takie ciekawostki, no to tutaj przede wszystkim wspomniałbym o tym, że Subaru Forester czwartej generacji przeszedł dwa faceliftingi. Miały one miejsce w 2015 i 2016 roku. No i zmiany podczas tych liftingów dotyczyły czy to świateł, czy to klimatyzacji. Były też zmiany dotyczące kierownicy i przycisków, które się na niej znajdowały, a zatem pewne takie drobne zmiany miały miejsce właśnie w tych latach. A zatem tak to się mniej więcej wszystko prezentuje, jeżeli chodzi o sprawy techniczne. Teraz może przejdźmy sobie do wad, zalet, opinii i usterek dotyczących Subaru Forester czwartej generacji. Jeżeli chodzi o te mniej pozytywne kwestie, no to przede wszystkim część użytkowników narzeka na sprawy związane z wyciszeniem, zwłaszcza w przypadku większych prędkości. Zdarza się także, że co po niektórzy napotkają problemy związane ze skrzynią biegów. No i generalnie wspomina się także o usterkach na tle eksploatacji, a zatem jeżeli gdzieś tam po prostu zwyczajnie dany egzemplarz jest mocno wyeksploatowany, no to napotkać można naprawdę różne problemy, chociażby związane z karoserią, a zatem zwracajcie uwagę koniecznie na egzemplarze z wyższym przebiegiem. Natomiast jeżeli chodzi o pozytywy, no tutaj przede wszystkim bardzo ciekawy wybór silników, do tego oczywiście kwestie związane ze sporą przestronnością tego auta. Wspomina się także o ciekawym wyposażeniu i bardzo dobrej widoczności. Do tego dochodzi także generalnie dość niska awaryjność, a zatem dość ciekawie się to wszystko prezentuje, jeżeli chodzi o Subaru Forester czwartej generacji. No i może teraz sobie opowiedzmy jeszcze o sytuacji rynkowej tego samochodu. W internecie znajdziecie wiele ciekawych ofert tego modelu auta. Ja raczej polecałbym Wam zawężać wyszukiwania do egzemplarzy z przebiegiem poniżej 100 tysięcy kilometrów. No i wtedy ceny gdzieś tam będą pewnie w okolicach około 60 tysięcy złotych. Zależy też tutaj oczywiście od stanu poszczególnego egzemplarza. No i taka przykładowa oferta, na którą ja bym zwrócił uwagę, no to przykładowo jest to Subaru Forester czwartej generacji z 2014 roku, auto wyposażone w silnik 2.0 o mocy 150 koni mechanicznych. Silnik oczywiście benzynowy, auto wyposażone w manualną skrzynię biegów, napęd oczywiście na 4 koła, samochód bezwypadkowy z przebiegiem około 100 tysięcy kilometrów. No i w cenie, tak jak wspomniałem, około 60 tysięcy złotych. Myślę, że na takie oferty właśnie warto zwracać uwagę, jeżeli gdzieś tam w planach macie ewentualny zakup tego samochodu. A zatem myślę, że jak najbardziej warto przeszperać sobie oferty Subaru Forester czwartej generacji w internecie. Być może Wam również uda się natknąć na jakieś ciekawe oferty. A zatem to by były takie, myślę, najistotniejsze informacje dotyczące tego modelu auta. Ja też standardowo jestem ciekaw Twoich opinii w tym temacie, dlatego koniecznie napisz o nich w komentarzu pod tym filmem. A póki co to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnych odcinkach.